Marzec upłynął naszym koszykarkom pod znakiem rywalizacji w rundzie play-off rozgrywek Ford Germaz Ekstraklasy, a także turnieju finałowego Pucharu Polski, który odbył się w Polkowicach. Puchar zdobył Lotos Gdynia, który w finale pokonał Energę Toruń. Na zakończenie zasadniczej części sezonu polkowiczanki zajęły w tabeli Ekstraklasy drugie miejsce i w ćwierćfinale przyszło im się zmierzyć z drużyną, która uplasowała się na miejscu siódmym, czyli z Artego Bydgoszcz. Ten mecz rozpoczął się od miłej uroczystości, jaką było nagrodzenie gromkimi brawami naszych juniorek starszych, które kilka dni wcześniej w Kórniku wywalczyły tytuł wicemistrzyni Polski, co było największym jak dotychczas sukcesem w tej kategorii wiekowej w całej historii naszego klubu. Sezon zasadniczy zakończony, czas więc na rozstrzygnięcia medalowe, czyli rundę play-off. Pierwszym przeciwnikiem pomarańczowych jest zespół Artego Bydgoszcz.
Obawiam się bardzo tego meczu. Forma zawodniczek jest jedną wielką niewiadomą. Balansowanie okresami na bardzo dobrej gry, na poziomie rewelacyjnym, kontrastowo z kolei bardzo słabej. No, trudno mi dzisiaj powiedzieć. Ten mecz pewnie zweryfikuje ten nasz stan i mam nadzieję, że dziewczyny rzeczywiście się sprężą, bo na dzisiaj potrzeba bardzo dużej motywacji, bardzo dużego charakteru, żeby pokazać to, na co rzeczywiście nasz zespół stać.
Żeby awansować do kolejnej rundy, zwycięska drużyna musi wygrać dwa mecze. Pierwszy krok został już zrobiony. Polkowiczanki wczoraj pewnie pokonały swojego rywala 75-57. Zwycięstwo jak widać pewne, ale początek tego spotkania nie zapowiadał tak wyraźnego zwycięstwa. Nasze rywalki w pierwszej kwarcie prowadziły nawet różnicą 9 punktów. Na szczęście czarny scenariusz nie sprawdził się. Nasze koszykarki wzięły się do ostrej pracy i po dwóch kwartach prowadziliśmy już różnicą 22 punktów. W tym momencie było już raczej pewne, że tego meczu nie możemy przegrać. W dwóch kolejnych kwartach polkowiczanki kontrolowały grę na boisku, utrzymując bezpieczną przewagę. Prowadzenie CCC było na tyle bezpieczne, że trener Koziorowicz często rotował składem, dając pograć wszystkim zawodniczkom, szczególnie tym, których obecna forma nie jest jeszcze najwyższa. Dotyczy to przede wszystkim Kalany Green i Musing, które dalekie są od dyspozycji, na jaką byśmy liczyli. Najważniejsze jest jednak, że polkowiczanki pokonały swojego pierwszego rywala w rundzie play-off i do awansu brakuje im jeszcze jednego zwycięstwa.
Troszkę ospale, bez takiej agresji zaczęliśmy w ogóle spotkanie, ale potem fragment 30 chyba 6 do 9 wygraliśmy i ta grupa dziewczyn, która grała w tym czasie, no pokazała, że chyba ta forma rośnie. Potem troszkę rotowałem i w pewnym momencie troszkę nonszalancji się wdało, każdy, jak to się mówi, chciał troszkę na gazetę. Zrobiło się nawet 11, ale w momencie, kiedy wrócił podstawowy skład, wróciło to do właściwego rytmu i właściwie poza tym początkowym fragmentem No, spotkanie właściwie pod kontrolą.
Można powiedzieć, że to był ten mecz na przełamanie i już od teraz ta forma będzie stabilna?
No bardzo, bardzo chciałbym, żeby tak było i wierzę w to, że to chyba tak jest, bo wierzę w to, że tak jest. No bo ten fragment pokazał, że no, agresja w obronie, szybkie ataki, przygotowane pozycje, powiedziałbym dzisiaj wykonanie z dobrych pozycji, wykonanie sporo celnych rzutów z gry, no powoduje, że można być powolutku większym optymistą.
Artego jednak chyba dzisiaj udowodniło, że jest rywalem niewygodnym i zespołem, który w koszykówkę grać potrafi, bo właściwie ta końcówka, gdyby nie to, że trzy zawodniczki spadły za faule, no to mogła być bardziej niepewna.
No znaczy nie byłaby chyba, gdybyśmy, znaczy chyba można gdybać wszystko, gdyby to było powiedzmy choćby ostatnie spotkanie, gralibyśmy węższym składem, to na pewno bym nie pozwolił sobie na tak, z mojej strony też czasem nonszalanckie, bo jednak sporo tych zmian rotowałem tak, żeby wszystkie pograli, nawet przez moment grały dwie wysokie trójki, Gosia Babicka i Natalia Trafimowa po to, żeby wykorzystać się na pozycji małego centra. Natomiast to można gdybać, natomiast pokazaliśmy w określonym momencie, że na 20 parę punktów, kiedy graliśmy tym, jak powiem, podstawowym składem i ja myślę, że to w dobrym kierunku idzie.
Przewaga psychologiczna na pewno w tej rywalizacji w pierwszej rundzie jest po naszej stronie. Mecz w Bydgoszczy będzie formalnością?
Na pewno nie będzie formalnością, na pewno będzie trudne spotkanie. Potrafią grać dziewczyny z Artego dość dobrze, no, indywidualnie, 1 na 1. Tutaj Aga Szot pokazała sporo dobrych akcji plecami. Na obwodzie nietypowo Krisman, dzisiaj akurat mniej dała tych punktów na obwodzie, ale potrafi grać. Pozostałe doświadczone, choćby Sibora, umiejąca z uderzeniem za trzy Urbaniak, i tak Amerykanki obie na obwodzie. To jest dobry zespół i tutaj to naprawdę musimy być bardzo skoncentrowani.
W pierwszej rundzie play-off gra się do dwóch zwycięstw. Po pierwszej wygranej odniesionej w Polkowicach nasze dziewczyny pojechały na mecz do Bydgoszczy i tam zakończyły rywalizację, pokonując rywalki 90-65. Po tygodniowym wypoczynku naszym dziewczynom przyszło rozpocząć batalię o awans do wielkiego finału. Okazało się, że po raz kolejny na drodze stanęła im ekipa KSSE AZS PWSZ Gorzów Wielkopolski. Półfinałowe pojedynki pomiędzy CCC a KSSE AZS PWSZ to już klasyka rozgrywek Ford Germaz Ekstraklasy. Obydwa zespoły po raz trzeci z rzędu stają naprzeciwko siebie w rywalizacji, której stawką jest wielki finał i prawo walki o Mistrzostwo Polski. Przed rokiem oraz przed dwoma laty górą były zawodniczki z Gorzowa. Pojedynki pomiędzy pomarańczowymi a akademiczkami zawsze wyzwalają zaangażowanie, które sprawia, że na parkiecie aż kipi od emocji. Tak też było w czasie pierwszego sobotniego pojedynku. Początek nie wskazywał na to, że polkowiczanki mogą mieć jakiekolwiek problemy z pokonaniem KSSE AZS PWSZ.
Po niespełna 2 minutach było 6-0 dla gospodyń i trener Dariusz Maciejewski został zmuszony do wzięcia czasu. Przyniosło to efekt, bo jego podopieczne zaczęły grać nieco lepiej, dzięki czemu pierwsza kwarta zakończyła się ich dwupunktową wygraną. Na początku kwarty numer 2 akcją 2+1 popisała się Tangela Smith i CCC objęło prowadzenie 16-15. Po chwili trójkę odpaliła Izabela Piekarska i ponownie na dwupunktowe prowadzenie wyszła ekipa gości. To był jednak ostatni moment w pierwszej połowie, w którym CCC przegrywało. Po kapitalnej grze polkowiczanki wypracowały do przerwy 8-punktową przewagę. Po zmianie stron akademiczki wyciągnęły wnioski z przebiegu pierwszej połowy i zaczęły grać o niebo lepiej. Na uwagę zasługuje ostatnia kwarta meczu, a zwłaszcza jej końcówka, w której jednoosobowy show Samantha Richard wyprowadził zespół gorzowski na jednopunktowe prowadzenie 55-54. Ostatnie kilkadziesiąt sekund czwartej kwarty obfitowało w wydarzenia niebywałe. Najpierw przy prowadzeniu CCC 59-56 dziecinny błąd popełniła Musina, tracąc piłkę, potem Lindra Waver doprowadziła do wyrównania, a w odpowiedzi do kosza rywalek trafiła niezawodna w takich sytuacjach Natalia Trofimowa. Przy stanie 61-59 nastąpił kolejny błysk geniuszu Samantha Richards. Filigranowa Australijka trafiła z nieprawdopodobnej pozycji niemal równo z syreną i do wyłonienia zwycięzcy konieczne było rozegranie dogrywki. W tej za 5 przewinień plac gry musiała opuścić Waver, a kostkę wykręciła Richards i pomarańczowe rządziły niepodzielnie, wygrywając ostatecznie wysoko, bo aż 82-64. Pomimo porażki trener Dariusz Maciejewski był zadowolony z postawy swojej drużyny.
Przegraliśmy przez dwie rzeczy. Pierwsze, głupota jednak w pierwszej połowie. 8 strat takich naprawdę banalnych. No i zespół nam w drugiej kwarcie uciekł na 10 punktów i to był naprawdę słaby fragment naszego grania. Później żeśmy wskoczyli już w swój rytm grania, już zrobiliśmy swoje gry, swoje miejsce, każdy zawodnik już miał, no ale niestety zabrakło nam zdrowia do grywce. No i ewidentny błąd sędziego, zabrakło nam jednego punktu niestety, ale pan Fiedler nie zauważył, że Trafimowa nadepnęła ewidentnie na linię za 3 punkty, został zaliczony rzut za 3 punkty, no ale mówię, no sędziowie też mogą robić pomyłki.
Macie w swoich szeregach jednak gracza wybitnego, Samantha Richards. Co z jej zdrowiem, bo jeżeli jej nie będzie w składzie, to chyba bardzo trudno będzie wam nawiązać walkę z Polkowicami.
No nie wyobrażam sobie, no to już na pewno. Ale to jest taki fighter, że ona ma wielkie kłopoty zdrowotne w tym sezonie, ale to jest fighter i naprawdę pracować z tą dziewczyną to jest największa przyjemność i było dzisiaj widać, że wzięła ciężar na siebie, aczkolwiek wy dzisiaj widzieliście Samantę na 50% jej grających, bo ona jakby była zdrowa, to tutaj mogła i sama rozstrzygnąć ten mecz.
Ale broni nie składacie.
Nie, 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 absolutnie nie.
Z kolei trener Krzysztof Koziorowicz był pełen uznania dla swoich podopiecznych za to, że w dogrywce zaprezentowały się bardzo dobrze i ostatecznie wygrały pewnie i wysoko.
Ten mecz powinniśmy skończyć w normalnym czasie. No nie udało się, bo w końcówce zespół Gorzowa i tradycyjnie Richards, no sporo, sporo nas ukarały.
Tym niemniej ważne, że wygrywamy. Ważne, że w tak trudnych warunkach, bo z reguły te, które doprowadzają do dogrywki, to wygrywają. A nam się to odwróciło i ta fragment ostatni był zdecydowanie dla nas. Pierwszy mecz właściwie, dopiero to się wszystko zaczyna. Zdawałem sobie z tego sprawę, że zespołem Gorzowskim będzie naprawdę trudno. Gorzów grał takich meczów w Eurolidze, lidze już wiele. My takie właściwie tylko w półfinałach, prawda? Myślę tutaj, że grały w Eurolidze, w półfinałach, w finałach, więc te mecze mają tych doświadczeń już więcej. Natomiast po tym pierwszym spotkaniu mam nadzieję, że będzie łatwiej, ale nie będzie na tyle łatwo, żeby spocząć na laurach, to jest niemożliwe.
Te doświadczenia dzisiaj my zebraliśmy, to rzeczywiście jest tak, że zespół z Gorzowa na pewno ma tych doświadczeń więcej, ale to, o czym rozmawialiśmy przed meczem, czyli szersza ławka, było chyba dzisiaj kluczowym elementem, bo Gorzowiankom zabrakło najzwyczajniej w świecie po prostu zawodniczek do grania w tej dogrywce.
Na pewno tak, jednak dziewiątką, dziesiątką, jedenastką dysponujemy. Gorzów ósemką, potem już młodzież tylko i na pewno w końcowych fragmentach to się widać, ale generalnie myślę, że to aż tak wielkiego znaczenia w tym spotkaniu nie miało.
Jaki będzie ten jutrzejszy mecz?
Trudny, na pewno trudny, nie łatwiejszy niż dzisiejszy, oby zwycięski.
Sobotni mecz zakończył się wygraną Polkowiczanek, które w serii do trzech zwycięstw objęły prowadzenie 1-0. Następnego dnia w niedzielę pojedynek zaczął się od wyrównanej walki. Po pierwszej kwarcie gospodynie prowadziły 15-13, a w drugiej odskoczyły rywalkom na 11 punktów. Po zmianie stron pomarańczowe zagrały koncertowo. Efektowne rozegrania Col kończyły spod kosza Amisha Carter i Tangela Smith, a z obwodu trafiały Justyna Jeziorna oraz Agnieszka Majewska. Co więcej, także w defensywie to nasz zespół brylował i strata gorzowianek rosła z każdą kolejną akcją. Gdy w końcówce kwarty dobiła do 20 oczek, mało kto spodziewał się, że czwarta kwarta rozegra się wedle scenariusza, który mógłby posłużyć autorom horrorów. Na ostatnią odsłonę polkowiczanki wyszły rozluźnione, jakby były przekonane, że losy rywalizacji zostały rozstrzygnięte. Niewiele brakło, by poniosły za to wielką karę. Niesamowity fragment zaliczyła Lindra Waver, która trafiła z każdej, nawet najbardziej nieprawdopodobnej pozycji i zniwelowała rozmiary porażki swojej drużyny do zaledwie jednego oczka. Ta sama zawodniczka chwilę później potwierdziła tezę, że koszykówka potrafi być grą, w której z nieba do piekła trafić można w ciągu zaledwie kilkudziesięciu sekund. Amerykanka zaprzepaściła szansę swojej drużyny na doprowadzenie do dogrywki, nie trafiając ani jednego z dwóch rzutów osobistych. Dla odmiany niespełna 4 sekundy przed syreną kończącą mecz w podobnej sytuacji dwukrotnie trafiła Natalia Trofimowa i to jej zespół w półfinałowej serii prowadził 2-0. W pomeczowych rozmowach zarówno kapitan CCC Justyna Jeziorna, jak i trener Krzysztof Koziorowicz podkreślali, że pomimo prowadzenia 2-0 losy rywalizacji nie są jeszcze rozstrzygnięte.
Wygrywać 20 punktów i doprowadzić do takiej nerwowej końcówki to tylko CCC potrafi. Żeby taka piękna hala, pełna widzów, miała super emocje, więc my robimy to wszystko dla nich.
I tylko tym to wytłumaczysz?
<laughs> Dokładnie, nie mam innego usprawiedliwienia.
To na pewno ta rywalizacja jeszcze nie jest zakończona, bo fakt, że prowadzicie 2-0, no Gorzów pokazał, że jest zespołem, który ma ogromny charakter, bo wyjść z takiej sytuacji, jak dzisiaj wyszedł, no to tylko wielkie zespoły potrafią i w Gorzowie na pewno będzie walka od początku do końca.
No nie, dziś wiadomo, że Gorzów ma charakter, pokazał to rok temu, 2 lata temu, zdobywając medale, więc one tanio skóry nie sprzedadzą, one będą walczyć do ostatniego gwizdka, więc naprawdę to będzie najcięższy mecz, a my musimy się skoncentrować i jak zdobędziemy jakąś kilkupunktową przewagę, trzymać ją do końca, bo jeżeli rozpuścimy, to nie dowieziemy tego zwycięstwa do końca, więc musimy się skoncentrować i mam nadzieję, że będzie dobrze.
Na pewno wolałbym więcej spokoju, bo to się tak się zapowiadało. Ja cały czas jednoznacznie, czy prowadzimy 15 czy 20, mówię, że to nie jest koniec meczu. To jest basket. Ktoś się otworzy, na mnie wpadnie w kilka akcji. To jest dosłownie moment, tu nie trzeba czekać wiele minut. I dlatego musimy grać dalej swoje konsekwentnie, a nie nagle troszkę w poprzek. Nie do kosza, poprzek. Graliśmy zdecydowanie do przodu, szło wszystko. Troszkę stanęliśmy, trochę czuliśmy, że już możemy to spokojnie wygrać, a tu pokazały jednak gorzowianki, że walczą do końca. A mnie to cieszy, że mimo, że doganiały, doszły nawet na jeden punkt, to wygraliśmy końcówkę, to mimo wszystko świadczy dobrze o zespole.
Czy to rozprężenie, to wytłumaczeniem tego jest chyba tylko i wyłącznie to, że zespół poczuł się zapewnie.
I niepotrzebnie myślę już o meczu w Gorzowie, bo to już jakby załatwione, a nie jest tak do końca. Po prostu gra się do 40 minuty, dopiero wtedy się myśli o trzecim meczu.
Dwa kroki zrobione, ale ten trzeci to na pewno będzie najtrudniejszy.
Zdecydowanie tak, z tym, że każdy mecz jest inny. Tutaj często nie ma znaczenia siła własnego parkietu, chociaż to pomaga na pewno. Liczy się dyspozycja, liczy się determinacja, liczy się otwartość na to, co się dzieje na boisku, czyli świeże, spokojne spojrzenie.
Podobnego zdania był prezes Korsak, który podkreślał także, że mecz kosztował go wiele nerwów.
Cieszę się ze zwycięstwa, ze stylu może mniej, ale tu nie styl jest oceniany, tylko punkty. Te dwa punkty należą do nas, czyli dwa zwycięstwa. Jedziemy do Gorzowa na 2-0, po 2-0 w Polkowicach i mam nadzieję, że wygramy również tam, czego życzę oczywiście zespołowi, jak i sobie.
Myśli pan, że ta rywalizacja już jest rozstrzygnięta, no bo przewaga psychologiczna jednak jest ogromna po naszej stronie.
Na pewno nie, Gorzów będzie grał do końca. Mówię o zespole oczywiście, nie o kibicach gorzowskich. Jak najbardziej będzie grał do końca i znając trenera Maciejewskiego, na pewno nie odpuści. Ale mamy też dobrych trenerów, mamy dobrze rozpracowany zespół gorzowski i my też nie odpuścimy.
Taktycznie chyba trudno będzie czymkolwiek zaskoczyć zarówno jedną stronę, jak i drugą. Znaczy zarówno CCC nie będzie za bardzo miało taktycznie czym zaskoczyć Gorzowa, jak i Gorzów CCC. Chyba wszystko rozstrzygnie się w głowach.
Na pewno tak, dużo w tym racji, chociaż przyznaję, że mamy jeszcze parę asów w rękawie i myślę, że trener Kozierowicz przynajmniej z jednego z nich skorzysta właśnie na najbliższy mecz w piątek w Gorzowie.
Jak pan wytłumaczy, bo to racjonalnie się nie da wytłumaczyć tego, co się dzisiaj stało, bo przy prowadzeniu 20-punktowym, żeby to prowadzenie niemalże stracić, no to jest coś niesamowitego.
Ale proszę pamiętać, że to nie grały zespoły, których dzieli różnica klas, tylko grały zespoły grające na równorzędnym poziomie. I przewaga nawet 20 paru punktów nie znamionuje jeszcze zwycięstwa. Tu trzeba grać do końca, dopóki nie będzie ostatni gwizdek. Także 20 punktów to jest nic w żeńskim baskecie i nie tylko, także trzeba grać do końca, do ostatniego gwizdka sędziego.
Z drugiej strony fakt, że potrafiliśmy się podnieść z tego, świadczy o tym, że z motywacją psychologiczną jest bardzo dobrze w zespole i zespół sobie w tych stresowych sytuacjach potrafi radzić.
Dziewczyny sobie radzą nieźle. Myślę, że trenerzy, ja na ławce troszeczkę gorzej, ale myślę, że pewne uwarunkowania, które mówią o tym, że na ławce się zawsze trudniej przeżywa mecze niż grając bezpośrednio na parkiecie, to dają właśnie niestety bardzo mocno w kość tym, którzy muszą przeżywać te mecze. Myślę, że kibice bardzo, my również, ale ja jeszcze raz powtarzam, ja bardzo, bardzo głęboko wierzę w te dziewczyny, one naprawdę grają dobry basket.
Po dwóch spotkaniach w serii do trzech zwycięstw CCC prowadzi 2-0 i do tego, by cieszyć się z historycznego awansu do wielkiego finału, Polkowiczankom brakuje już tylko jednej wygranej. Czy eksplozja pomarańczowej radości będzie miała miejsce już w najbliższy piątek w hali w Gorzowie, gdzie zostanie rozegrany mecz numer 3? O dalszych losach rywalizacji z akademiczkami opowiemy w kwietniowym wydaniu magazynu koszykarskiego.